Przed odcinkiem muszę was poinformować, że bilety na koncert zostały tylko i wyłącznie w Gliwicach i Koszalinie. Dlatego jeżeli chcesz być na koncercie, śpiesz się po bilet z linku w opisie. Zapraszam. Ale, ale moi drodzy, witam serdecznie. Dzisiaj będziemy rozwalać kulę ziemską. Tak widzowie, nieważne co się będzie działo, mam nadzieję, że żadnych widzów na tej planecie nie będzie. Moi drodzy, zaczynamy. Bo zagramy sobie dzisiaj w Solar Smasha i zanim zaczniemy, wpadajcie na Palion Style, kupujcie bilety na koncerty, link w opisie. A teraz sprawdźmy, co takiego tu mamy. Rozbicie planety. Oczywiście dzisiaj będziemy rozbijać planetę. Mhm. Mamy Ziemię, patrzcie. Jest kula ziemska, uwaga, gdzie my mieszkamy? Czekajcie, znajdźmy Europę. O nie, tu jest noc. Da się czas zmienić? Nie da, zmienia się. Okej, czekajcie. Mm, tu nie, tu, no tu jest chyba. Tak, tylko tu jest tak ciemno, że ja tu nic nie widzę. Tu są, tu jest teraz noc i tu są światła pozałączane. E, Okej, co my tu mamy w ogóle do zrobienia? Jest osiem bilionów ludzi na planecie. I dajmy coś takiego słabiutkiego może. <gasps> Ej, tu można na przykład słońce nasłać? Czekajcie, to są, a tu jest ochrona, tu mamy jakieś pociski. Okej, to jest grube. Eee, coś słabego. Dajmy jakieś rakiety na morze, puśćmy. Pyk. O kurde, o kurde, lecą! Okej, coś się stało? Lekka dziurka, nikt nie zginął, nikogo nie było na morzu, na, na oceanie. Akurat wtedy, także nic się nie stało, o dziwo. Ale mamy tutaj znacznie, ale tu jest dużo tego. Oj, jest tego masę. Czekajcie, ja bym ten laser chciał zobaczyć. Nie! Ktoś zginął? Nie, ludzie umierają! sto dwadzieścia cztery miliony ludzi umarło. Przez co? Ale dziura! Dobra, ten laser jest za mocny. Da się zmniejszyć level? Przecież patrzcie, jaką to dziurę zrobiło. Jo cię kręcę, ty. Dobra, z, z drugą stronę weźmy. Ja chcę najpierw potestować te rzeczy. I tu mamy jakąś kulkę. O kurde. O, to jest kula, która wybucha. Kulka, która wybucha. E, naślimy dużo rakiet. Raz, dwa, trzy. O kurde. Ile tego leci? Na dwa razy tylko. Czekajcie, co to... O nie! Level ósmy. Asteroida. Cyk. Ale to grzmotnie. Ale to grzmotnie. Gdzie to jest? Puściłem? O kurde. Ju, nie mogę. Ktoś zginął? Tylko cztery miliony osób chyba zginęło, z czego co widzę. Ale potężne. Dobra, zaraz weźmiemy jakieś większe dzia... Ej, tu można księżyc nasłać. Księżyc. Dobra, testujemy wszystko po kolei. Jakieś małe asteroidki teraz. Małe asteroidy. Wszystko na razie na oceanie testujemy. A, to jest taka maluteńka. Dobra, puśćmy tutaj w Ameryce. To jest Ameryka Południowa. Tak, Ameryka Południowa. Dobra, uwaga, leci. Ile ludzi, ile ludzi, ile ludzi. Tak mało? Tam nikt nie żył? Tam były góry? Co tam było? Dobra, lecimy tu, na ten cypelek. Uwaga. Jeszcze raz.
Pan nikt, bo to, bo to w ocean leci. Dobra, sprawdźmy, co mamy. Nie, czarna dziura to będzie koniec. Błyskawice. Ło, kurde, nie chciałem! Nie, zniszczy! To całą planetę zniszczy! O kurde. Pół biliona osób zginęło właśnie. Co to jest? Jakim cudem ta planeta jeszcze żyje? Ale to razi w oczy, co? Ej, poryte, dobra, to było zbyt mocne. Czekaj, to się da potem da się zresetować. Dobra, strzelamy teraz. Dobra, testujemy wszystko po kolei. O kurde, aż laguje. Czarna dziura, ty. Ja nie wiem, jak ta planeta dalej istnieje, e, ale dobrze, okej, okej. To jest T N T z Minecrafta, to jest T N T. A tu jest co? Strzał z satelity chyba. O kurde, o kurde, nie! Rozbicie się satelity! Ale satelita jest przeogromna, nie? Tu jest tak ciemno. Nie! Satelita strzela! Ej, kosmici! Co tu kosmici robili, widzieliście? Normalnie U F O tu podleciało i, i strzeliło nam. Ja nie chciałem, ale... Ej, dobra, ta satelita jest nienormalna. A, dalej! Koniec, odleciała. Jaką dziurę zrobiła? Co to jest? O kurde. Juuu. A, wybuchłem to przed ziemią. Patrzcie, uratujemy ziemię. Uuu. Nic się nie stało, nic. Uuu. Nic się nie stało. Dobra, zostawmy to. Niech leci. Ale przy... O kurde! Na całą planetę prawie. Dobra, mamy kolejny. Ej, jest uzdrawiająca jakaś. Czekaj, to uzdrowi? Patrz, naprawia planetę! Dobra, naprawiamy planetę, patrzcie. Dawajcie, leczymy planetę wszędzie. Patrz, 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 patrz. Leczymy planetę! Ludzie się naradzają, widzicie? Już trzysta milionów tylko. Ludzie się rodzą, ludzie się rodzą. Patrzcie. Tutaj uleczymy. Ale piękne! Nasza planetka wróciła. Patrzcie, leczy się wszystko? Pewnie, że tak. I wszyscy żyją! Planeta wróciła do normy! Ale to nie koniec, bo teraz mamy coś grubszego. Więc uwaga, uwaga, lecimy w ocean. O kurde, to jest ocean spokojny chyba. Leci! O kurde.
Ej, nie tak mocno. To takie delika... Co się dzieje? Ja nie mogę! Nie wiedziałem, że to podwójnie strzeli. Ale przy... Bilion? Ile osób zginęło? Ale dziura. Nie, nie chciałem. Nie! Uzdrowić! Uzdrowić planetę! Uzdrowić planetę! Zginie planeta! O kurde, to jest wiertło. A, dobra, puściłem to tak, że się nic nie stało takiego w sumie. To jest klasa światowa. Pa, wracają ludzie, jasne. Witamy serdecznie z powrotem, wszyscy żyją. Dobra, ale wiertło jest mocne, czekajcie, puśćmy na przez sam, sam środek. Pa, leci. Leci wiertło, leci wiertło. Ale przywali. Uuu. To się przedziurawi, to jest koniec gry? Jak przedziurawi? Pa, leci dalej. Patrz, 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 patrz. Jeszcze nikt nie zginął. Nikt nie zginie, jak będzie dziura, to przecież to planeta powinna nie działać, ty. Ty, którędy to wyleci? Którędy wyleci ta rakieta? Patrz, wyleciało. Wszyscy żyją, ale dziura, patrz. Widać koniec. Na wylot. Gdzie jest druga? Tu. Ej, ale krzywo poleciało strasznie. To poleciało tak. Dobra, przetestujmy teraz laserki. Te naj, najmocniejsze rzeczy zostawmy na koniec. O, zresetować planetę? Pewnie, że tak. E, dobra, tu mamy jakieś takie, że bajerki. Ale szybkie! A to? Ja cię kręcę. To było mocne. Czekaj, bo to, jest za, to są za mocne rzeczy, ty. O, tu mamy następne, ale to przywali. What? I to robi coraz większą dziurę, czy nie? Tak! Czekajcie, trzymamy jak najdłużej. Trzymamy jak najdłużej, żeby na wylot się przebiło. Jeszcze nie? To się kiedyś przebije. Jeden milion ludzi nie zginęło na razie. To w sumie niedużo, ty. Naprawdę niedużo. Okej, nie, to nie robi takiej dziury, niestety. Ale mamy... Zamrażaj... O kurde. Tu się coś stanie? Nic. Dobra. Zamar- zamarzliśmy, to jest chyba Australia, tak? Zamarznięta, wprowadzamy tu zimę. Wprowadzamy tu zimę, patrzcie, wiatry się normalnie przesunęły. czterdzieści jeden milionów zginęło. To jest przykre, widzowie, jak się w to gra. Mm, dobra, lecimy z tym, co to jest? O kurde! O kurde! Puu. cztery biliony, ty patrz. A nikt nie będzie żył zaraz. <laughs> Ej, zróbmy tak, żeby wszyscy... Patrz, sześćset milionów żyje, jakim cudem? pięćset milionów. Nikt nie żyje na planecie. Planeta Ziemia, moi drodzy, nie żyje. Został z tego jeden mały węgielek tak naprawdę.
Ona się rozwali? Co jakby nam na pół ją przedzielimy? Czekajcie, przedzieli, przedzielmy ją na pół. Patrz. Dobra. Jest na pół! Planeta jest na pół przedzielona. O kurde, zresetujmy. Jakie mocne. Co to za bomba? O kurde, to będzie... Nie, nie, nie. Nie. Przestań! Nie, drugą bombę nasłałem, nie chciałem! Przestańcie tak ro... Nie wierzę, kula dyskotekowa, ty. Kula dyskotekowa rozwala właśnie planetę. Ej, ja bym chciał słońce, patrzcie, tam jest słońce. Chciał, żeby słońce ten... A w ogóle tu można inne planety wybrać też. Jo, a można słońce wybrać? Neptun. O, ale kozackie. Dobra, czekajcie, zresetujmy ziemkę, bo mocno dosta... A co to jest? Star Warsy? Jakieś Star Warsy. O, U F O, U F O, U F O przed chwilą było. U F O nie jest jakieś mocne. U F O nie jest jakieś giga mocne. Ale patrzcie, ile tu jeszcze jest rzeczy. Przetestujemy wszystkie rzeczy, a potem spróbujemy nasłać jakieś, jakieś słońce na planetę. Yo! Dobra, lecimy. Co to jest za wiertło? To też jest jakieś U F O, ty, ale... Co to robi? Nie, nie. Nie, nie da się to anulować? No błagam, to mi... To mi zryje planetę do, wokół. Wokoło to robi... Patrzcie, taki pattern zrobi. O nie, ludzie giną. Nie, sto milionów. A wy nie widzicie ludzi, ile ginie, to ja wam będę mówić. dwieście milionów zginęło na osiem bilionów, <laughs> więc niedużo. Nie, nie dużo, dużo żyje dalej, dużo żyje dalej, więc spokojnie. Ale no, nie, no teraz, teraz dużo. O nie, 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 dzieje się. O nie. A tu nie dużo ludzi, ty. trzysta milionów. trzysta milionów zginęło, dobra. To kiedyś przestanie? Bo to tak w kół, to całą planetę czekaj, niech się to zatrzyma. Na, naprawmy... O kurde, co to jest? Jaki... Jaki ostrzał! Jaki ostrzał, nie było to mocne, ale... A to? O kurde, o kurde, to jest... To jest... O nie, oni strzelają do niego! Ej, to można zrobić wojnę statków kosmicznych. Patrzcie, to jest ze Star Warsów jakiś, ciekawe co się stanie. Aha. Kurde, o kurde, ale nawalają. Ej, przemoc, tak jakbym długi nasłał? Będą się nawzajem strzelać? Jeszcze naślemy te małe. Patrz, naślimy ich dużo, patrz to. Co się tu dzieje? Patrzcie na to. Na razie tylko jeden milion ludzi zginęło. A tutaj się taki młyn dzieje, czajcie to?
Ja cię kręcę. I normalnie oglądamy Star Warsy. Ale poryte, dobra, bo, bo wy, wystarczy, wystarczy tych Star Warsów. Ale jeszcze mamy coś, co to jest? Co to, co to robi? To będzie mocne. To będzie mo- <gasps> Nie, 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 ale przywali, ale przywali, ale przywali. Ale przywali. O kurde. O nie. Wszyscy nie żyją? What? Planeta się w słońce zamieniła. Wybuchło! Co się stało? Ej, dobra, chyba najmocniejsze na razie. Ty, jakie tu są rzeczy? Co to za... To są jakieś szarańcze wybuchające. Okej, ej, dobra, to jest, ej, to jest za mocne. Ej, dobra, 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 te szarańcze zostawmy. Patrzcie, co tu mamy. <gasps> Ale wpuścimy w zie- O kurde, ale robal. O nie. To jest tak ogromne? Jakie to jest ogromne, to jest dłuższe niż ziemia. Jo cię kręcę. Ale wielki robal. On przebije się na wylot. Gdzie on jest? Robaku. Przebija się. On dalej robi. Pa, on zjada wszystko. Dwa biliony ludzi już nie żyje. Robaku, zniszczysz planetę. Dobra, już zostawmy tego robaczka. Patrz to, smok. O kurde. Co to? Jezu, ja, wyobraźcie sobie, jakby takie potwory faktycznie istniały i one lecą i nagle jecie sobie śniadanie, one strzelają takim pociskiem i przebijają się przez ziemię. To, to było straszne, nie? Ej, co to jest? O kurde. O kurde. O kurde. O kurde. Iuhuhuhu. Ale mocarz ty. Ośmiornica jakaś. Dobra, tu mamy jakiegoś ducha. Ej, dobra. Nie, jaki on jest wielki! Patrz to! Ale przywalił! Ej, ale żyje ziemia, patrzcie, połowy ziemi nie ma, ale reszta jeszcze żyje, o dziwo. Ej, dobra. Ej, to jest jakiś pies z laserem. Patrzcie, pies kosmiczny z laserem. No dobra, to już jest nierealistyczne. A, tylko tyle? Ej, ten pies był beznadziejny. Patrzcie, jaki słaby. Mega słaby, w sensie, no dobra, no robi laserem ten. Dużo szkód i tak, ale czy to takie mocne? Ej, dobra, mamy tu jakieś pancerze ogólnie. Czekajcie, czy możemy nałożyć pancerz? Pokaż, pokażcie, jak będzie wyglądał pancerz. Jak to będzie wyglądać. Wtedy po prostu ciężej pewnie zniszczyć planetę, obstawiam.
Wow! A to? Są same pancerze. Chcę zobaczyć, co to robi. Okej, to jest chyba po prostu, bo to nic nie robi. To chyba jest po prostu, że strzeli... O kurde. Co to robi? Patrzcie, jakieś bombki ustawiam. Czekajcie, postawmy tu bombki, tu tarcze. Jestem ciekaw po prostu, jak to działa, nie? Na przykład naślij meteo. Patrz! Jakie O P! Ej, dobra, nas tu mamy tych, kosmitów. Pa! O kurde. O kurde. Kula ziemska jest jakaś mo mo mocarzem jest teraz, nie? Patrz. Dobra, czekajcie, dajemy tarczę, dajemy tarczę, dajemy tarczę. Pa. To jest nieśmiertelne! Tego się nie da zniszczyć. Czekajcie, damy jeszcze raz to. Pa. Pa, co się będzie działo, jaka bitwa. Pęknie, pękło, pękło, niszczą go, niszczą go. Niszczą go. A tarcza już jest żółta, tarcza już jest żółta. Prawie się przebili, pa. Wybuchło! Ale mocarz, dobra. Już przetestowaliśmy te rzeczy. Sprawdźmy, co tu... O, tu można coś zrobić jeszcze, co to jest za funkcja? Custom Planet. Tu czegoś nie, ja nie, jeszcze nie wykorzystaliśmy. To jest kula. O, level siódmy. A jaki mam poziom? Gdzie tu pisze poziom? Gdzie tu sprawdzić swój poziom? Osiągnięcia. Level pierwszy mam! Ja nie mogę. Na levelu pierwszym to nic nie ma tak naprawdę. Ale mamy, dobra, zrzucamy księżyc na ziemię, widzowie. Patrzcie to, księżyc. O kurde. Jeszcze jeden w to samo miejsce. Ale przywali. Huhu. Ej, nie! Cała planeta zginęła. Bilion ludzi żyje. Patrz, jak to wygląda. Jak jakiś... Ej, nie, wszyscy zginęli. Wszyscy zginęli teraz. Ja pierdzielę, co to jest? Patrzcie, nikt nie żyje, ale to jest... Jak księżyc spadnie, to jest, to jest koniec, nie? Dobra, patrzcie, co mamy teraz. Saturn. Widzowie, mamy Saturna, a Saturn jest tak gigantyczny. Dobra, puszczamy milion księżycy, pa! Nie, my kulę ziemską spuszczamy teraz, patrz! Kula ziemska jest tak malutka przy Saturnie, ale to jest powalone. Pa. Ty już. To się zrosło? Że what? Ale powalone, ty. Czekaj, bo to jest mega ogromne. A co, jaka jest największa? Czekajcie, która jest największa? Mars też jest duże. Gigant gazowy, lodowy gigant, lodowy gigant. Gigant gazowy Jowisz. Jowisz jest chyba większy.
No bo nie, no w sensie, no nie, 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 nie wiem w, real, w, re, w realnym życiu jak jest. Wenus nie jest jakiś duży. Rtęć też nie jest duże. Ziemia? Ziemia też nie jest duża. Wenus też nie jest duży. Sprawdźmy sobie to wszystko. Mars. O, też podobnie. Dobra, no bierzemy największą. Bierzemy ten gigant gazowy. Let's go. A nie, nie to, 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 nie to. Bo bierzemy Saturna. I teraz bierzemy, widzowie, jakąś... Co rozwaliło na hita tą? Coś było, co rozwaliło na hita. Tylko nie wiem teraz co. Co to było takiego, że wleciało i zniszczyło po prostu. Te lasery są O P. Czekajcie, gdzie są te lasery? Tu. I może to było to? Pa. Siu. Pu, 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 pu. Czekaj. Yy, yy, co było? Jezu, ja nawet nie pamiętam. Była jedna rzecz, która zniszczyła wszystko. Wszystko po prostu na hita. Który to był przedmiot? Który przedmiot jest tak powalony? Pioruny? Nie. A może? Dobra, walimy huragan. Z każdej strony, nie ma co. Z każdej strony nawalamy. Ale bu, co tu się dzieje? Co się dzieje? Zaraz nie przeżyje ta planeta, zaraz... Jak się zmniejszyła! Jak się zmniejszyła! A zniszczymy ją. Dobra, jeszcze naślemy, pato! Leci jeszcze planeta Ziemia. A co? Ej, ale tam ta planeta Ziemia dalej jest malutka. Ty tego się nie da... Ty, ta kula nic nie robi tak naprawdę. Wa- O! Zniszczone! Moi drodzy, dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, stawiajcie łapy i widzimy się oczywiście w następnych odcinkach już za niedługo.